Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Jezus był kuszony na pustyni, tam, gdzie było mnóstwo kamienia. Szatan dał mu propozycję. Wystarczyło, żeby powiedział: niech te kamienie staną się chlebem. I udowodnił swoją moc, moc boską. Czyli sam szatan widzi w Jezusie Syna Bożego, nie tylko człowieka, ale też Boga. Gdyby te wszystkie kamienie stały się chlebem, iluż ludzi by się najadło? Nie tylko jeden człowiek, nie tylko sam Jezus. Często odczuwamy głód i jesteśmy kuszeni. Mamy zrobić coś, co w tej chwili przyniosłoby nam szczęście. Ale jeżeli te kamienie ugrzęzłyby nam jednak w gardle, bo przecież to tylko pokusa, to jakbyśmy się poczuli? Czy możemy dawać się zwodzić złemu duchowi, czy też powinniśmy zawsze dochować wierności Panu Bogu? Ile tych kamieni jest, ile potrzeba chleba? A Jezus odpowiada: nie samym chlebem żyje człowiek, lecz każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych. W każdym domu powinien być chleb, w każdym domu powinno być Słowo Boże. A więc zatroszczmy się o to, żeby każdy dom stał się domowym kręgiem biblijnym. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.